Cześć, dziś film o tokarce Cormak 410x1000. Opinia po 3 latach użytkowania. Maszynę mam od nowości. Powiem szczerze, że nie mam innego porównania, bo na tej maszynie się uczyłem, jestem samoukiem i na tej maszynie pracuję, także nie mogę porównać, że w tej jest to lepsze, w tamtej jest tamto. Moja opinia, jak ja to widzę. Na początku chciałbym Was przeprosić za te okna pozatykane, ale żeby były ładne efekty, musiałem tak zrobić, bo słońce nam tu przeszkadzało. Maszyna wygląda tak. Zaraz pokażę Wam z bliska, jak to wszystko wygląda. Od czego tu zacząć? Może zacznę od początku. Maszynę kupiłem nową, przyjechała na palecie. W zestawie było wszystko, co niezbędne, żeby tą maszynę zmontować i żeby w sumie obsługiwać ją wygodnie. W zestawie jest, może tak, tu jest taka osłonka, ona jest w zestawie. Ją zamontowałem na potrzeby filmu, na co dzień tego nie używam, ale zamontowałem, skoro była, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Wyjmiemy to i położymy to na boczku. Teraz tak. Troszkę jest przyrdzewiała w niektórych miejscach, ale to wina tego, że mam garaż nieogrzewany. Panują, wiadomo, różne warunki atmosferyczne w takich garażach. Jest wilgotno, zimno i czasami się skrapla i coś nam tutaj wyłazi, ale to ogólnie w niczym nie przeszkadza. Maszyna jest wyposażona w sterowanie, w odczyty elektroniczne. Sterowanie mamy ręczne, ale odczyty mamy elektroniczne. Bardzo fajnie to działa, możemy sobie wyzerować, wyskalować. No, tu musimy na głębokość wjechać 30, to mamy 30, cofamy, nie musimy na tę skalę patrzeć. Rozwiązanie jest naprawdę fajne. Dodatkowo jest tutaj w tej opcji kalkulator. Możemy policzyć sobie, ile materiału potrzebujemy lub ile nasz pracownik, przepraszam, ile nasz klient będzie musiał zapłacić. Pracownikowi to my raczej musimy zapłacić. Nasz klient będzie musiał zapłacić. Fajna sprawa. Też polecam. Dobra, co mamy? Mamy konika. Do konika jest uchwyt wiertarski. W zestawie był kieł obrotowy.
Może tak pokrótce powiem, co tu jest. Mamy iMac 32 mm tu ma wysokości. Szufladka też ma odczyty elektroniczne. Wszystko chodzi w miarę płynnie, ładnie. Mamy posuwy automatyczne do przodu, do tyłu, w głąb i do siebie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo fajnie to działa. W zestawie były też, są dwa uchwyty. Jest trójszczękowy z dwoma rodzajami szczęk, wewnętrzne i zewnętrzne, oraz jest uchwyt czteroszczękowy, ale nie jest samocentrujący. Do tego jest też planszajba, też była w zestawie. Dobra, tak to wygląda. Teraz odnośnie samych posuwów. Posuwów jest bardzo dużo. Jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym jakiegoś gwintu nie mógł dorobić, bo nie było takiego skoku, że tak powiem. Działa to fajnie. Mamy chłodzenie. Znaczy teraz mam to wszystko wyłączone. Mamy wyłącznik awaryjny. Mamy lampeczkę, co nam się ułatwia. To odczyty elektroniczne też możemy wyłączyć, jeśli nie potrzebujemy. Może włączę tą maszynę na chwileczkę. Zobaczycie, jak chodzi, czy głośno, czy cicho. Tak to chodzi. Śruba pewnie jest kluczykowa. Do przodu, do tyłu. Jeszcze raz do przodu.
Awaryjnie mamy hamulec, który nam wyłącza i hamuje tą maszynę. Też bardzo fajna sprawa. Dobra, teraz opowiedziałem o tej maszynie małe co nieco. Moja opinia. Jestem bardzo zadowolony. Gdybym miał kupić taką maszynę ponownie, wybrałbym też tą maszynę, bym ją kupił. Miałem dylemat, czy kupić starą jakąś używaną, czy kupić nową, być może z trochę niższej półki w porównaniu do jakichś tam innych firm Haasa czy innych. Wiadomo, że to jest tutaj troszkę niższa półka, ale jestem bardzo zadowolony. Maszyna zarabia na siebie, zarobiła już na siebie, obsługa też jest fajna. Mocny silnik, wiór duży też można brać, nawet do 4 mm tu brałem, nie było żadnego problemu, żeby coś się męczyło. Teraz Wam troszkę z bliska pokażę, jak to wygląda, jakie zbliżenia. I będę jeszcze opowiadał. Dobra, teraz trochę z ręki ponagrywam. Wyłączymy, żeby tu na mnie nie psuciło. Zobaczcie, jakie tu mamy obroty. Od 45 do 1800 obrotów. Także jest szerokie pole manewru. Zębatek przy gwintach metrycznych i calowych nie musimy zmieniać. Do trapezowych musimy przełożyć. Tu mamy tabelę posuwów. Tu mamy tabelę gwintów metrycznych, także jest od koloru do wyboru. Tu jest tabela gwintów calowych. Tu są prędkości. Tak to wygląda. Jest wyłącznik bezpieczeństwa, włącznik do chłodziwa. Tak to wygląda. Jeśli macie jakieś pytania w komentarzach, też piszcie, postaram się na nie odpowiedzieć. Na dowód tego, że maszynę mam tyle, a nie ile. Maszyna jest z 2016 roku. Ja ją kupiłem na początku 2017 roku. Także na chwilę obecną mam ją 3 lata. Jestem bardzo zadowolony. Masa 1350 kg i tak dalej.
Tu jeszcze zrobimy takie zbliżenie na ten czytnik marki Sino, cokolwiek to znaczy. Mówię, ja jestem bardziej amatorem niż jakimś znachorem, ale jestem bardzo zadowolony. Jeśli ktoś zastanawia się nad zakupem takiej maszyny, polecam. Dobra, dzięki za oglądanie. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, bo na pewno tu będzie dużo różnych innych materiałów. I do następnego.